Dzień dobry, witamy wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny dzień nagraniowy. Naszym gościem dzisiaj Marcin Borys Miksza, były naczelnik Centralnego Biura Śledczego i oczywiście dobrze znany na naszym kanale Arek Motyl-Dębiński. Dzisiaj zaliczamy kolejny test. Arek może mniej więcej powie o tym teście szczegółowo, bo ja tutaj jestem tylko do wykonywania strzelania.
Dobra, strzelimy sobie kilka testów, one będą zmiksowane. Oczywiście na czas, dystans 7 metrów, potem przejdziemy do dalszych dystansów 10, 15. Strzelimy, zobaczymy, jak nam będzie szło. Czasy są niektóre dosyć mocno, że tak powiem.
Znaczy ja robię za kibica z tego, co słyszałem.
Nie, <laughs> nie, wszyscy normalnie nabojowo strzelamy.
A, okej. Mamy pierwszy zajazd. Pierwszy zajazd będzie niska postawa gotowości. Jestem tu, patrzę na tarczę, mam oddać dwa strzały. Tak strzelam, bam, bam. Interesuje nas tylko koło, strefa alfa. Mamy na to sekundę 35 setnych. Dwa razy to powtarzamy. Łączny czas, którego nie możemy przekroczyć, jest 2 sekundy przecinek 70 setnych. To jest niskie postawy gotowości. Potem to samo mamy z wysokiej postawy gotowości i potem będę omawiał, co dalej robimy. Paweł będzie zapisywał, a my teraz tak, na linii stajemy wszyscy i się ładujemy.
<laughs> Okej.
I broń do kabury. Chodźcie w linii. Dobra, Paweł, tak. I ładujemy. Ja robię zawsze zamek w tylne. Hop, ładuję i robię check pressa. Albo tego, albo tego naszego z jednostki, że tu cofam, patrzę, że jest nabój, dobijam, chowam, koniec. Ja jestem gotowy.
Uwaga!
Dwa trafione. Czas.
Czasowo się zmieściłeś.
Nie zmieściłem, tylko podajesz.
1,35.
Poważnie?
Tak.
Orzesz mordę.
Podkręciłeś.
Czyli na granicy jestem. Dobra, jeszcze raz to samo muszę strzelić.
Uwaga! Gorzej. 1,51.
O kurwa, nie zaliczyłem, ty. Ale chujnia. Palec, dobra, nie chowaj broni. 1,59.
Nie ma w tym, nie ma w strefie. Dobra, schodzi mi na lewo.
Tak, niezaliczone i punktowo i czasowo. Dobra, uwaga, to samo.
Okej.
Drugi raz, uwaga.
Niezaliczone 1,79.
Jeszcze mi idzie na lewo, ale już jest bliżej. Ładnie.
1,33 zaliczone i 2 trafione.
Mili Państwo.
A narzekał, dobra, uwaga.
Czy ty to nagrałeś?
Co się dzieje? Nie, nie, drugi raz. Uwaga. Palec ze spustu, o, uwaga. Schowaj do kabury, 1,40, też się nie wyrobiłeś.
Kurwa mać, no.
Ale pierwszy miałem. Dobrze.
I teraz tak, teraz strzelamy 6 strzałów. Mamy na to 2 sekundy. Z low ready. Odsuniesz się? Wrzucam i strzelam 6 strzałów. 2 sekundy na to mamy, z low ready.
Uwaga.
Ja pierdolę, co on robi?
A 2 sekundy. 2,66.
No, za wolno. 3,21 i zobaczymy, czy będziesz miał zaliczone.
Dobra.
Uwaga. 2,40. Teraz mamy kolejne zadanie. Strzał, wymiana magazynka, strzał. Mamy na to 3 sekundy. Gotowy.
Uwaga. 3,26.
Niezaliczone.
Uwaga. 3,08.
4,84. 4,42. Uwaga.
Kurwa.
Dobra.
Pierdolę.
Teraz palec tylko zabierz. O właśnie, wymień magazynek. Włóż go sobie do połcza z powrotem. Do połcza. 2,98.
O, to ładnie.
Dobywam broń, z silnej ręki strzelam 3 w głowę, koniec.
Jedną ręką.
Jedną ręką. Jedną ręką. Masz 3 sekundy na oddanie 3 strzałów zdobycia.
3,03.
Kurwa, niezaliczone o 0,3 setne.
Aj, kurwa, 4,11.
Z zacięciem.
Z zacięciem.
2,92. Jeden mis i 2,71. Nadstrzeliłeś wszystkie 3, 2,43. Ani jednego nie trafiłeś. Do kabury schowaj. Dobra. Rozładuj. Broń 2,61, jeden mis.
Jeden mis.
Jedziemy teraz tak. Dobycie broni. Strzelamy znowu do głowy. 3 i 3, ale jest tak. Dobycie, silna ręka, przekładam do słabej i ze słabej.
Okej. Tak jest.
6 sekund. Ja tracę trochę na tym, że mam...
To weź sobie, Arek, ściąg bluzę.
Nie, bo jest ten oryginalny test jest, że ma być undercover, nie? Dla policjantów to jest i tak dalej, czyli że nie masz widocznego tego.
Ja mam taką bluzę?
Dlatego ja to bluzę założyłem, bo też pod piro od razu sobie trenuję, wiesz? Bo ja mam piro zawody, a piro jest tak jak chodzi, że broni nie może być widać.
Ja se też zrobię.
Więc ja od razu sobie trenuję, że bluzę zarzucam i tak dalej, tak jak powinno być w tym teście, nie? Bo to jest zrobione dla policjantów, dla jakichś funkcjonariuszy tam, co latają, tych marszali i tak dalej, to jest taki test, nie? Czyli, że musisz mieć broń schowaną, bo przecież nie chodzisz tak po lotnisku czy gdzieś, słuchaj, mam klamę albo policjanci tajniacy, nie? Gotowy.
Uwaga! Czasowo zmieściłeś się 5,21, a nie miałeś jednego misa?
I weszło mi wszystko. Nie, wszystko weszło.
Tak? Dobra. Kurwa.
7, 17, dwa majki. Jeden tam masz u góry, jeden obok przyszedł.
Tak, tak, tak.
Widzisz?
Widzę.
Dwa majki masz.
Czek.
Uwaga! Czasowo zaliczyłeś, bo masz 5,75. Teraz słuchajcie, cofamy się. Tutaj było 7 metrów na 5 metrów.
Chyba gorąco, nie?
I teraz tak. 3 sekundy, 3 serie mamy tego, po 3 w głowę. 3 sekundy na to ma zdobycie undercover, czyli to raz, dwa, trzy. 3 sekundy, 3 takie serie mamy.
Ale z jednej ręki?
Nie, dwie ręce już.
Dwie, dobra.
Tak.
Z 7 metrów.
Nie, teraz mamy 5 metrów.
5, okej. 2,52.
2,52 pisz. Kurwa, na krawędzi.
Nie, ten wszedł.
Nie, weszło wszystko, nie ma takiego.
Weszło wszystko. To nie jest ten z prawej strony. Wszedł ci.
Aha, dobra.
2,66.
No, przyspieszył. 2,25.
Jeden mis, 3,08. 2,81 i jeden masz pod. Dobra, 2,69.
Wszystkie zaliczone, te weszły.
Tak. 2,65 czasowo zaliczone, ale jeden pierdolnąłeś w stojak tam, widzisz, z boku. Dobra, jeden mis tylko. Przeładuj broń, bo masz koniec. 2,92. 3 siadły. I czasowo też zaliczyłeś? Tak, 2,92. Zaliczone. Rozładuj broń, bo masz jeden. Dobycie broni 4 strzały w głowę. Ten dystans jest o metr dalszy, czyli teraz już strzelamy z 7 metrów. Strzelamy sobie 4 w głowę, jeden zajazd, drugi. 4 w głowę, oczywiście ma być broń schowana, dobycie i tak dalej. Mamy na to 3,5 sekundy na zaliczenie. I trzeci zajazd to jest taki, że mamy 7 sekund, o sekundę dłużej niż na poprzednim zajeździe i mamy 4 w głowę, wymiana 4 w głowę. Tylko jeden zajazd.
4 w głowę, wymiana 4 w głowę, dobra.
7 sekund.
Wszystkie w celu, idealnie.
Ile?
3,06. 2,83. Przyspieszyłeś. Kurwa, z dużym zapasem. Wszystkie mam w strefie.
Dwa misy, kurwa!
Kurwa!
Dwa misy, kurwa! 3,25.
Jest.
Ale jeden masz i nie wiem, czy nie będziesz miał drugiego nad.
Jeden mis. Nie, no co ty?
Patrz. No kurwa, jak nie? Aaaa!
Ten był!
Nie. Nie było go. <laughs> Kurwa, Paweł. To dwa. Myślałem, policzyłem jeden, bo mówię dotknął, ale nie dotknął. Celuj, kurwa. Dobra. 4,04. Uwaga. Dobra, zaliczone. Chowasz ładnie. Nie widziałem tylko, czy trafił, bo się patrzyłem na broń, nie? Teraz strzelamy tak. 4 strzały, wymiana magazynka, 4 strzały. Mamy 7 sekund na całość, z dobyciem i tak dalej.
6,61.
Zaliczone.
Patrz na mnie.
Co?
I 3 misy.
7,56, 3 misy.
I czasowo, i punktowo. Czasowo zaliczone, punktowo nie. Miałeś 6, pamiętasz? Mówiłem ci, teraz zobacz. 2, 4, 6 miałeś, zobacz. Raz, 2, 3, 4. No nie?
Nie mogę z kurwa tej systematyki takiej złapać.
Więc masz poza. No tutaj nie wiem, kto strzelał, ale widzisz, te 3 mi głowa uciekły. Patrz, widziałeś? Paweł?
No.
Nie?
Tak, tak, tak.
No, tak to ładnie. Tu mi jeden uciekł, tu głowa, a no i tutaj mi jeden uciekł, nie? A tak resztę mam. A tutaj to ojacze śnieg.
Co kurwa?
Co koniec, są strzygawcze!
No zobacz, masz posiadkę, Paweł.
Ale to wiesz, to było tu, tu, tu. Przecież to różnie żeśmy strzelali. Żeśmy strzelali tu, alfę, kurwa łeb.
No, tu mu się troszkę zsunęło.
Dobra.
No. Przecina, przecina.
Dobra, słuchajcie. Na dziś to by było tyle. Zrobiliśmy kilka testów w jednym. Sami widzieliście, jak nam szło. Ja też nie pozaliczałem bardzo dużo, więc trzeba po prostu trenować i tyle.
Trenować, trenować, jeszcze raz trenować. Marcin, jakieś odczucia?
Mega, kurwa, zatęskniłem za tym. Ogromne emocje, zajebiście, dziękuję wam bardzo.
No i super.
Proszę bardzo.
No.
Znaczy nie ukrywam, że pierwszy raz takie testy robiłem, nie?
Okej.
Robiliśmy to zupełnie troszkę inaczej. No wiadomo, takie podstawowe, zwykłe strzelanie, nawet tam czy w ruchu i tak dalej, no ale takich testów jeszcze nigdy w życiu nie robiłem.
Znaczy testy są dobre, bo masz punkt taki, że strzelasz dzisiaj, strzelasz za tydzień, masz punkt odniesienia, widzę. Aha, poprawiłem się, aha, idę w dołek, nie? U nas jest tak, że powinieneś wszystkie testy, na przykład 50 testów, 100, ile jednostka ma, masz losowanie, test numer 1 wylosowałem 15, 12, strzelasz go i masz go zaliczyć. 90% testów musisz, kurwa, zaliczyć i to jest tak, że wiesz,
Znaczy z perspektywy policyjnej ci powiem, że to tak powinni być szkoleni policjanci.
nieważne na jakie trafisz.
Nie kurwa statycznie stanąć i napierdalać jak z procy, tylko właśnie w ten sposób dynamika, celność.
Znaczy tu jeszcze brakuje ruchu, brakuje zmian pozycji, postaw strzeleckich, no tu dużo jeszcze możemy porobić. Dzisiaj nie będziemy się bawić i zasłony tam, nie, wiesz, jak za zasłony z jednej strony, z drugiej, dużo rzeczy jest jeszcze do zrobienia, ale tutaj mówię, masz punkt odniesienia i następnym razem będziesz wiedział, nie? Tak samo zrobię dzisiaj strzelanie z ręki silnej, z ręki słabej, przekazanie broni, część w ogóle nie umie przekazać sobie broni, nie? Tak jakbyś był ranny, miałeś parę zagadnień, nie? Więc sam widzisz, no dużo jest do zrobienia.
Zajebiście, powiem wam, super klimat.
No i co? Mam nadzieję, że się podobało. Subskrybujcie kanał z opcją dzwoneczka. Dawajcie znać w komentarzach, jeśli macie jakieś pomysły. I do zobaczenia do kolejnego odcinka. Cześć!